Już za chwilę zbliżenia, twój regionalny serwis informacyjny.
Jarosław Lewandowski, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Zbliżeń. To czarna data w najnowszej historii Polski. Sześć lat temu w drodze na obchody siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej samolot prezydencki rozbił się pod Smoleńskiem. Na pokładzie Tu sto pięćdziesiąt cztery było dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym para prezydencka Lech i Maria Kaczyńscy. Zginęli wszyscy, wśród nich Aleksander Fedorowicz i Marek Uleryk, mieszkańcy naszego regionu. W imieniu prezydenta i premier kwiaty na grobach ofiar katastrofy złożył dzisiaj wojewoda.
Cmentarz w Dziewierzewie w gminie Kcynia. To tu spoczywa podporucznik Marek Uleryk, który pracował w Biurze Ochrony Rządu. Zginął w katastrofie prezydenckiego samolotu w drodze do Katynia. Był na służbie.
To był ciężki dzień. Sześć lat temu po prostu przeżyliśmy traumę w całym kraju, a szczególnie rodziny najbliższych tych ofiar. To po prostu przeżywa się co roku tak samo, tak jakby ten dzień przeciągał się w, w nieskończoność.
W szóstą rocznicę tej tragedii na jego grobie pojawili się nie tylko bliscy.
Przede wszystkim wspominamy podporucznika Marka. No i oczywiście zastanawiamy się nad tym, czy to w ogóle było kiedykolwiek potrzebne. W dniu dzisiejszym o godzinie ósmej czterdzieści jeden w całej gminie zawyły syreny dla uczczenia szóstej rocznicy katastrofy smoleńskiej, dziewięćdziesięciu sześciu ofiar, w tym pary prezydenckiej.
Znicze i kwiaty pojawiły się także na grobie Aleksandra Fedorowicza, tłumacza prezydenta, który również zginął na pokładzie Tu sto pięćdziesiąt cztery.
Był człowiekiem naprawdę świetnym po prostu. Fajnym facetem, pełnym życia, pełnym energii, niesłychanie inteligentnym, błyskotliwym. Nie dożył czterdziestki.
Pamięć o tamtym dniu to patriotyczny obowiązek, mówił wojewoda kujawsko-pomorski, który dziś składał wieńce na grobach zarówno Marka Uleryka, jak i Aleksandra Fedorowicza.
To, co się wydarzyło, nie może nas, naszego społeczeństwa dzielić. I dla mnie jest właśnie ważne, żeby pokazywać, że no różne osoby z różnych ugrupowań politycznych zginęły w tej katastrofie i ona powinna być symbolem, ona powinna być elementem zjednoczenia naszego narodu, a nie podziału.
Właśnie dlatego każdy gest pamięci o tych, którzy zginęli tamtego dnia, jest dla rodzin ofiar smoleńskich bardzo ważny. W całym regionie w kościołach modlono się w ich intencji.
Zginęli ci, co służyli naszej ojczyźnie. Znamy ich imiona. Dziś po sześciu latach szukamy ciągle słów, którymi próbujemy ogarnąć wymiar tej narodowej tragedii, I nie znajdujemy.
Bydgoszcz, Monika Kamińska.
Pamięć ofiar katastrofy uczcili również parlamentarzyści, samorządowcy i mieszkańcy podczas oficjalnych obchodów we Włocławku. W intencji tych, którzy zginęli, odprawiono mszę w Bazylice Katedralnej. Złożono również kwiaty i zapalono znicze pod tablicą pamiątkową.
Szósta rocznica katastrofy smoleńskiej dla parlamentarzystów, samorządowców, mieszkańców Włocławka to czas zadumy i modlitwy za tych, którzy zginęli w drodze na obchody siedemdziesiątej rocznicy mordu w Katyniu.
Ja jako osoba ściśle współpracująca z prezydentem Lechem Kaczyńskim bardzo głęboko w sercu to wszystko noszę. Jestem wdzięczny wszystkim, którzy w całej Polsce, a w szczególności w naszym województwie kujawsko-pomorskim, tak aktywnie włączyli się w upamiętnienie tragedii.
W intencji osób, które zginęły w katastrofie prezydenckiego samolotu, odprawiono mszę świętą we włocławskiej Bazylice Katedralnej. Przewodził jej biskup senior Bronisław Dębowski. Po mszy uroczystości rocznicowe przeniosły się przed pamiątkową tablicę, gdzie wybrzmiało dziewięćdziesiąt sześć nazwisk ofiar katastrofy prezydenckiego samolotu. Posłowie z regionu odczytali również list prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego.
Łączymy się jak co roku w bolesnym wspomnieniu o tym straszliwym w skutkach wydarzeniu, które na zawsze zabrało dziewięćdziesiąt sześć osób, naszych najbliższych, przyjaciół, kolegów, znajomych, bliźnich.
Łączy nas żałoba, żal, wspomnienia, ale sądzę, że łączy nas też jeszcze coś innego. Otóż łączy nas wiara w znaczenie prawdy.
Bo zdaniem uczestników obchodów tylko wspólne dążenie do prawdy jest kluczem do godnego upamiętnienia ofiar katastrofy.
Polska została bardzo mocno podzielona w tamtych dniach. I te podziały trwają do dzisiaj, chociaż one już znacznie osłabły. Musimy działać i dzisiejszy dzień jest okazją do tego, aby budować porozumienie.
Temu mają również służyć wspólne obchody i symboliczne gesty w miejscach pamięci o tych, którzy zginęli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku.
Pamięć o polskich oficerach zamordowanych w czterdziestym roku w Katyniu, a także pamięć ofiar katastrofy prezydenckiego samolotu upamiętnia od dzisiaj odsłonięty w Kowalewie Pomorskim tak zwany Kamień Smoleński. To inicjatywa Komitetu Upamiętniającego Tragedię Smoleńską.
Uroczysta msza święta i modlitwa za tych, którzy zginęli sześć i siedemdziesiąt sześć lat temu. Po nabożeństwie mieszkańcy Kowalewa Pomorskiego, parlamentarzyści, samorządowcy oraz goście spotkali się na Placu Wolności, gdzie odsłonięto pomnik z repliką tablicy zawieszonej w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku w Smoleńsku, a zdjętej przez Rosjan.
Odsłonięcie repliki Kamienia Smoleńskiego to przepiękna inicjatywa, którą z serca popieramy. Pomniki mają swoją moc.
Niech budzą refleksję i przypominają o wydarzeniach z naszej historii.
Ten kamień będzie nam wspominał tą tragedię, będzie wspominał tych wspaniałych bohaterów naszej Rzeczypospolitej.
W uroczystości wzięła udział także Krystyna Kwiatkowska, wdowa po generale Bronisławie Kwiatkowskim, który zginął w katastrofie smoleńskiej.
Ból, szok, żal, smutek, a nawet strach o jutro przeplatały się w naszych sercach i wciąż są obecne.
Inicjatorem takiego oddania hołdu ofiarom jest Komitet Upamiętniający Tragedię Smoleńską w Kowalewie Pomorskim.
Cieszymy się, że jesteście tutaj. Możecie razem z nami zaświadczyć o tym naszym posłannictwie do tych, którzy tam zginęli.
Podczas uroczystości Michał Leszczyc-Grabianka został odznaczony Krzyżem Wolności i Solidarności.
A w magazynie W zbliżeniu dzisiaj wspomnienie Aleksandra Fedorowicza i Marka Uleryka, którzy sześć lat temu zginęli w katastrofie prezydenckiego samolotu pod Smoleńskiem. O ich życiu, pasjach, marzeniach i nadziejach opowiadają najbliżsi, którym nadal ciężko pogodzić się z tą stratą. Zapraszam tuż po tym wydaniu Zbliżeń. U nas kolejne tematy. ZUS czy O F E? Polacy znów mogą podjąć decyzję o tym, gdzie chcą odkładać pieniądze na przyszłą emeryturę. Okienko transferowe będzie otwarte do trzydziestego pierwszego lipca. Następna taka okazja za cztery lata.
Tłumów nie ma, choć przed wyborem ZUS czy O F E staje ponownie prawie szesnaście milionów pracujących Polaków.
Osoba, która nie zmienia swojej decyzji z dwa tysiące czternastego roku, nie składa żadnego oświadczenia. Natomiast te osoby, które zmieniają swoją decyzję z, z dwa tysiące czternastego roku, muszą złożyć w tej sprawie oświadczenie.
Można je złożyć osobiście w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych bądź drogą elektroniczną. Wybór trzeba podjąć jednak samemu. Zdania, podobnie jak dwa lata temu, są podzielone.
Wcześniej zapisałam się do O F E.
I chce pani zostać?
Tak, i chcę zostać.
Co za tym przemawia?
E, jakoś nie mam zaufania do ZUS-u jako instytucji, która zapewni mi emeryturę.
Informacje przysyłają, dzwonią, ale tak, uważam, że na razie zostajemy tutaj.
Dwa lata temu z oszczędzania w otwartych funduszach emerytalnych zrezygnowało prawie czternaście milionów osób, co sprawiło, że sytuacja funduszy znacznie się pogorszyła, a wielu Polaków straciło do nich zaufanie.
Zakładanie nowego funduszu emerytalnego nie wiem, czy dobrze wróży, więc to jest bardziej chyba pewne.
Możliwości wyboru nie mają już osoby, które za dziesięć lat osiągną wiek emerytalny. Natomiast młodzi ludzie, jeśli chcą oszczędzać w O F E, powinni złożyć deklarację od razu po podpisaniu umowy z pracodawcą. Jeśli tego nie zrobią, ich pieniądze automatycznie trafią do ZUS.
Wiosna rozpoczęła się na dobre i przyniosła ze sobą najróżniejsze pyłki wywołujące alergię. Przez następne miesiące alergicy będą męczyć się z nieprzyjemnymi dolegliwościami. Niepokoić może przewlekły katar, kaszel, zmiany skórne. Lekarze alergolodzy ostrzegają, aby ich nie lekceważyć. Alergia to problem nawet czterdziestu procent Polaków.
Mimo pięknej pogody to dla alergików trudny czas. Szacuje się, że co drugi Polak może mieć alergię, a uczulać może niemal wszystko. Uczuleni na pyłki drzew przez najbliższe miesiące nie będą spać spokojnie.
Mamy teraz najgorszy okres. Rozpoczął się już w lutym pyleniem leszczyny olchy. Teraz pyli brzoza, za chwileczkę będzie pyliło, będą pyliły trawy. Sezon pylenia tak naprawdę kończy się dopiero we wrześniu, gdy kończą pylić chwasty.
Zdarza się, że objawy są trudne do uchwycenia. Najczęstsze oznaki alergii związane są z dolegliwościami górnych dróg oddechowych. Wtedy trzeba odwiedzić alergologa.
Się nie wie, na co jest się chorym. I dlatego przyszłam tu do szpitala, żeby to spróbować zdiagnozować chociaż w jakiś sposób. Także tyle. Na razie czekam, jestem na etapie testów.
Testy potwierdzą lub wykluczą występowanie alergii. W razie potrzeby jedyną jak na razie skuteczną metodą walki jest odczulanie, czyli podawanie alergenów, na które jesteśmy uczuleni.
Można leczyć to objawowo, czyli lekami, które zmniejszają reakcje alergiczne, lekami przeciwhistaminowymi, lekami działającymi miejscowo, sterydami do nosa, w ciężkich reakcjach sterydami systemowymi, jak również lekami przeciwalergicznymi stosowanymi do oczu.
Z czasem organizm się uodparnia i choć trwa to długo, pierwsze efekty alergicy odczuwają już po roku. Badania naukowe przewidują, że za kilkadziesiąt lat dziewięćdziesiąt procent ludzi na świecie będzie cierpiało z powodu różnych alergii. Przyczyną tego jest między innymi coraz bardziej zanieczyszczone środowisko. Już teraz alergia zaliczana jest do chorób cywilizacyjnych.
Grzegorz Wiśniewski, najpopularniejszym aktorem Teatru Wilama Horzycy w Toruniu. Wczoraj wieczorem po premierze Krzyżaków odbyła się coroczna gala wręczenia Wilamów. Podczas uroczystości wręczono także nagrody marszałka województwa z okazji Dnia Teatru osobom zasłużonym dla regionalnych teatrów.
Są to osoby nie tylko aktorzy, nie tylko związani bezpośrednio ze sceną, reżyserzy, artyści, ale również zwykli pracownicy, często wieloletni, których nigdy nie widzimy na scenie, na scenach, a bez których na pewno teatry nie mogłyby funkcjonować.
Wilama za rok dwa tysiące piętnasty w kategorii najpopularniejsza aktorka lub aktor otrzymuje Grzegorz Wiśniewski.
Wilamy są dla nas ważne z powodu relacji teatru ze światem. Oczywiście my, my coś dajemy, ale nam czasem też coś dają i jest to taka forma podziękowania za to, w jaki sposób udaje nam się współpracować z otoczeniem.
I jest mi miło niezmiernie, że, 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 że to wszystko się tak zadziało, bo robiłam to nie dla nagrody i e, do tej pory nie mogę jakoś uwierzyć w to, że to zostało tak docenione.
Jeszcze raz gratulujemy. Gitary i jej brzmienie kochają ponad wszystko. Mowa o uczestnikach gitarowej ofensywy. Impreza w bydgoskim M C K u to nie tylko wspólne granie i nauka, ale również odkrywanie talentów i przyznawanie młodym muzykom tytułu gitarowej indywidualności. Część warsztatową imprezy poprowadził Krzysztof Partyzant Toczko.
Gitarowa ofensywa urodziła się tu w Bydgoszczy. Jej ideą jest to, żeby zaszczepiać w ludziach chęć do gry, chęć wspólnego muzykowania, wyjścia poza progi, cztery ściany i po prostu chodzenie na koncerty, granie na żywo, dżemowanie, uczenie się gry na gitarze. Stąd ten pomysł.
W spotkaniu wzięło udział trzydziestu gitarzystów. Muzycy podczas warsztatów opracowali utwór, który wykonali podczas koncertu finałowego. Gitarowa ofensywa to również okazja do nagrodzenia najlepiej zapowiadających się muzyków. W tym roku tytuł gitarowej indywidualności trafił do Dawida Trawickiego. A u nas teraz sport i zapowiedź tego, co wieczorem. Hubert Malinowski, witam.
Dziś w sektorze kibica, który rozpocznie się punktualnie o dwudziestej pierwszej, wspólnie z Ryszardem Dołomisiewiczem będziemy oceniać, podsumowywać pierwszy weekend w obu żużlowych ligach, bo za nami start w sezonie dwa tysiące szesnastym P G E Ekstraligi. Co prawda drużyna K S Getwell Toruń nie miała okazji wyjechać na tor, ponieważ mecz w Rybniku został przełożony ze względu na złą pogodę, ale Grudziądzanie z ekipy mister Garden G K M rozgromili na inaugurację Unię Tarnów pięćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech. Za nami też kolejny mecz Polonii Bydgoszcz w Nice Polskiej Lidze Żużlowej i niestety porażka na Łotwie z Lokomotiwem Daugavpils czterdzieści jeden do czterdziestu dziewięciu. O tym wszystkim, ale nie tylko, z Ryszardem Dołomisiewiczem, naszym stałym ekspertem o dwudziestej pierwszej.
A teraz jeszcze smutna informacja. Nie żyje Andrzej Jeziorek, w dwa tysiące piątym roku pełniący obowiązki dyrektora Bydgoskiego Oddziału Telewizji Polskiej. Andrzej Jeziorek ukończył Wydział Operatorski Szkoły Filmowej w Łodzi. Był między innymi dyrektorem oddziału T V P w Krakowie i dyrektorem Agencji Produkcji Telewizyjnej T V P. Zmarł po krótkiej i ciężkiej chorobie. Miał sześćdziesiąt trzy lata. To wszystko teraz. Kolejne wydanie Zbliżeń o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Zapraszam. Do zobaczenia.